Zielono mi i spokojnie. Zdecydowanie zieleń daje ukojenie, kojarzy się z harmonią i świeżością. Nie inaczej jest w przypadku propozycji wózkowych. O X V trzy D w zielonych odcieniach to propozycja niezwykle uniwersalna i neutralna. Połączenie ze złotem podkreśla elegancję i styl tego modelu. Wózek urzeka wysoką jakością wykonania. Dbałość o każdy szczegół to niewątpliwie cecha charakterystyczna oraz atut wózków O X V trzy D. Priorytetem przy tworzeniu wózka była funkcjonalność oraz bezpieczeństwo. Producent nie zapomniał jednak o wizualnym, istotnym aspekcie. Wózek musi się przecież rodzicom podobać. Detale takie jak ozdobne zamki, bizy, perforowana ekoskórka przy rączce sprawiają, że model ten nabiera stylu i charakteru. W prosty i szybki sposób za pomocą napów i zamków możesz ściągnąć wierzchnią osłonę z gondoli i zajrzeć do jej wnętrza. W środku otuli Cię miękkość i jakość wysokogatunkowych materiałów. Wykorzystanie medycznych właściwości łuski kokosa w materacu zapewni idealne podparcie dla kręgosłupa maluszka. Boczną wyściółkę możesz z łatwością ściągnąć i wyprać. Jeżeli maluszek zmaga się z refluksem albo infekcją dróg oddechowych, skorzystaj z możliwości uniesienia oparcia w gondoli. Wentylacja na spodzie misy gondoli oraz dodatkowa w budce zapewni odpowiednią cyrkulację powietrza oraz odprowadzi nadmiar wilgoci. Zawieszenie z trzema parami regulowanych amortyzatorów sprawia, że wózek ten staje się elastyczny i dostosowuje się do każdej nawierzchni. Aluminiowy stelaż, lekkie żelowe koła, innowacyjna trójwymiarowa gondola. Wszystkie te cechy wpływają na mniejszą wagę i komfort użytkowania. W razie potrzeby jedną ręką w szybki sposób możesz ściągnąć koła z osi. Łatwe manewrowanie zapewniają przednie skrętne koła, które możesz zablokować na jazdę na wprost. Codzienne użytkowanie ułatwiają przydatne poręczne akcesoria. Poduszka, folia przeciwdeszczowa, pojemnik na kubek, moskitiera, przedłużany pasek do torby, pojemna torba oraz pakowny kosz. Zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnego w Oleśnicy oraz na naszą stronę internetową w w w kropka mega myślnik wyprawka kropka com kropka p l. Odnajdziecie tam wersje materiałowe oraz ekoskórkowe w modelu O X V trzy D. Zastosowanie ekoskórki w tworzeniu wózka ma swoje uzasadnienie. Jest to materiał niezwykle trwały, izolacyjny, nienagrzewający się, odbijający promienie U V pięćdziesiąt. Sprawdza się w każdą pogodę i w każdą porę roku.
Deszczowa aura to żaden problem dla tego wózka. Wystarczy lekko przetrzeć wierzchnią warstwę. Obszerna, zabudowana, w pełni wyregulowana spacerówka zapewni komfort maluszka. Posiada miękką wkładkę minki, pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa, pałąk ekoskórkowy z dodatkowym zabezpieczeniem w kroczu. Przedłużenie budki stanowi klin z wentylacją. Regulowany podnóżek obszyty jest łatwą w utrzymaniu czystości ekoskórką. Regulacja oparcia odbywa się za pomocą jednej ręki przy użyciu poręcznego uchwytu. Siedzisko zapewnia komfort podczas każdego spaceru, nawet podczas drzemki, ponieważ reguluje się do pozycji leżącej. Montaż spacerówki może odbywać się przodem i tyłem do kierunku jazdy. W zestawie znajduje się pokrowiec na nóżki, który zapewni utrzymanie ciepła, ochroni przed zimnem i wiatrem. Fotelik również posiada wkładkę minki, pasy bezpieczeństwa, daszek. W czasie pochmurnych lub chłodnych dni skorzystaj z ciepłego pokrowca na nóżki dołączonego do zestawu. Żelowe koła są bezobsługowe, nie przebiją się, nie trzeba uzupełniać w nich powietrza. Mają bardzo dobrą wytrzymałość, sprawdzą się na każdym terenie. Montaż i demontaż poszczególnych elementów jest intuicyjny, wykonuje się go przez wciśnięcie czerwonych przycisków po obu stronach. Za pomocą poręcznej rączki ściągamy element. Małe rozmiary po złożeniu ułatwiają transport oraz przechowywanie stelaża. Bezpieczeństwo zapewnia blokada chroniąca przed samoistnym rozłożeniem. Model O X V trzy D występuje w zestawie dwa w jednym, trzy w jednym. Fotelik podstawowy możesz wymienić na inny, na przykład z firmy Baby York czy Avionaut Pixel. Do każdego fotelika oferujemy możliwość zakupu bazy Isofix. Model O X V trzy D posiada szeroki wachlarz kolorystyczny, aż dwadzieścia siedem kolorów do wyboru.